Dzień dobry, witam serdecznie na kolejnym spotkaniu, który, które prowadzę w ramach akcji PożyczPrzeczytajPoleć. Dzisiaj odcinek już czterdziesty, a wraz ze mną Paulina Jurga, autorka romansu mafijnego, która zawodowo kojarzona jest z edukacją, ze szkolnictwem, natomiast właśnie po godzinach zajmuje się pisaniem powieści. Witaj, Paulino.
Witam serdecznie.
Bardzo się cieszę, że przyjęłaś moje zaproszenie, bo chciałam z Tobą porozmawiać właśnie na temat czytelnictwa. A skoro jesteś z tą edukacją związana, młodzież dobrze znasz, młodzież i dzieci, to zaczniemy sobie rozmowę od właśnie tego tematu. Jak sądzisz, co my, rodzice, moglibyśmy zrobić, żeby wzbudzić ciekawość w tych młodych ludziach, zachęcić ich do czytania, pobudzić jakby do takiej aktywności czytelniczej? Czy masz jakieś pomysły na to?
Znaczy, wydaje mi się, że przede wszystkim chyba najważniejsze to, żeby dzieci widziały, że my również czytamy. Bo moje dzieci, mimo że ja mam mało czasu na, na czytanie, raczej większość książek słucham jako audiobooki, to tak te dzieci mnie widzą z tą książką. Poza tym od samego początku czytałam dzieciom. Czytałam, w zasadzie to był taki rytuał, nadal jest, bo syn już czyta sam i on jest bardzo wielkim miłośnikiem czytania. Czytałam mu od samego początku i on w zasadzie, no czasem muszę wyganiać do spania, żeby tą książkę odłożył i poszedł spać. Córka ma pięć lat i też już zaczyna sama czytać, także takie krótkie teksty czyta sama, bardzo ją do tego ciągnie, no bo widzi, że starszy brat czyta, widzi, że mama czyta, literki już zna, więc też bardzo się do tego garnie, no ale oprócz tego zarówno ja, jak i mąż czytamy właśnie jej do snu.
Mhm.
Także to przede wszystkim. Druga sprawa, wiem, że teraz bardzo dużo bibliotek wchodzi w takie programy, które mają zachęcić na przykład dzieci do tego, żeby przychodziły z rodzicami do biblioteki. Biblioteka ta nasza miejska, no odkąd, no mój Jasiek ma jedenaście lat, no to odkąd był mały, tam był taki program, już nie pamiętam dokładnie, jak to się nazywało, Klub Maluszka, tam się przychodziło do biblioteki na zajęcia, dodatkowo się czytało książeczki, te maluszki takie do roku już mogły te książeczki sobie wypożyczyć i to zawsze było to, że one wiedziały, że jak przyjdą do tej biblioteki, tam są książki, tam jest fajnie, bo jest zabawa. I tak widzę, że bardzo dużo dzieci, które brało udział właśnie w tym, w tym programie, to uczestniczy właśnie, znaczy Nadal do tej biblioteki chodzi, te książki wypożycza i ten bakcyl czytania gdzieś tam został zaszczepiony, ale wydaje mi się, że przede wszystkim to, żeby dziecko nas widziało z książką i, i to, żeby czytać, możemy mu pokazać, że to czytanie jest fajne, tak?
Mhm. Mhm. E, drodzy widzowie, w takim razie, jakie wy macie pomysły na to i może jak działacie, jak zachęcacie swoje dzieci albo swoje wnuki do tego, żeby sięgały właśnie po książkę? E, Paulino, wspomniałaś o tych bibliotekach. No właśnie, te biblioteki mają propagować to, to czytelnictwo, zachęcać do, do czytania. Są różne akcje też, e, czytelnicze. Powiedz mi, czy, e, ty włączasz się jakoś jako autorka, e, czy jako mama, e, swoich, e, synków, tak?
Syna i córkę mam. Tak, tak.
A, okej. E, czyli czy włączasz się jakoś w te akcje promujące czytelnictwo wśród dzieciaków?
Z córką teraz bierzemy udział w programie, nie pamiętam dokładnie, jak on się nazywa, ale wiem, że dzieci dostają takie karty i za każde wypożyczenie książeczki, jak przyjdą, to dostają naklejki, także my już drugą kartę praktycznie mamy zapełnioną, także no staram, staram się, bo zawsze dla tych dzieci to, to spotkanie w tej bibliotece i te, te naklejki w ogóle motywują, to już nawet nie chodzi o, o czytelnictwo, ale tak w edukacji, tak, dla tych małych dzieci do dostania tej naklejki w nagrodę to jest naprawdę taki, taki wyczyn, tak, że one coś zdobyły, zdobyły nagrodę.
Mhm. Mhm.
W ogóle przedszkola, przynajmniej to przedszkole, do którego chodzi moja córka, też bardzo często organizuje właśnie wyjścia do biblioteki na zajęcia, żeby te dzieci wiedziały, że coś takiego jest jak biblioteka, bo wiadomo, no nie każdy rodzic z tym dzieckiem pójdzie.
Mhm. E, I o ile jeszcze te, te dzieci małe, mm, chętnie idą do biblioteki, prawda, jeszcze tam zaglądają, wypożyczają te książki, to mam wrażenie, że, że starsze to wręcz mało, że unikają, ale one dosłownie się wstydzą, żeby pójść do biblioteki i wypożyczyć książkę.
Mhm. Mhm.
Nie wiem, jakie ty masz obserwacje.
To chyba też, nie wiem, moim zdaniem trochę jest wina tego, że mam, mam wrażenie takie, że lektury przynajmniej w podstawówce nie są już teraz obecnie <laughs> dostosowane do, do tego, co, co dzieci, że tak się wyrażę, kręci. Bo mój syn czyta dużo, lektury czyta, natomiast ostatnio trafił na taką lekturę i gdzie nigdy nie było problemu, żeby on coś przeczytał, to było pytanie, muszę?
Mhm.
Ja mówię, no, no musisz, no to jest twój obowiązek. Przeczytać, przeczytał, widziałam, że nie był zachwycony, ale yy, no u nas yy, też jest to, że my dużo książek kupujemy, ja dużo książek moim dzieciom kupuję yy, i fakt jest taki, że póki Jasiu był mały, to faktycznie bardzo często chodziliśmy do biblioteki. No on też ma bibliotekę w szkole, z której może korzystać, więc to już jego już nie pilnuję, jeżeli chodzi o to wypożyczanie. Natomiast z córką chodzę, no jak podejrzewam, że jak pójdzie do szkoły, to też, też to się zmieni.
Ale fakt jest taki, że z tego, co obserwuję u siebie w pracy, no mało dzieci czyta.
Mhm.
Mało już, jeżeli chodzi o lektury, to już w ogóle jest obciach czytać lektury, a tak, żeby wypożyczyć książkę, to, to są naprawdę osoby w klasach, które można na palcach jednej ręki policzyć.
Mhm. No dobrze, porozmawiałyśmy trochę o tym czytelnictwie dla dzieci i młodzieży, to teraz porozmawiajmy o Twoim czytelnictwie. Powiedz mi, czy masz jakieś ulubione miejsce, w którym czytasz e, książki?
Ulubione miejsce, w którym czytam książki, albo to jest sypialnia, jak jest ciepło, to, to czytam na tarasie.
Mhm.
Wtedy przy, przy okazji jeszcze korzystam z uroków <laughs> świeżego powietrza. Ale nie, zazwyczaj wiem, wiem, że to podobno jest niezdrowe takie czytanie na półleżąco, ale no, uwielbiam tak czytać.
Mhm. A czy po przeczytaniu, nawet w takim, takiej niezdrowej pozycji, czy po przeczytaniu książki dzielisz się swoją opinią z kimś?
Mhm.
Jeśli tak, to z kim i gdzie i jak?
E, oczywiście, że dzielę się opinią. E, od jakiegoś czasu, no już od dłuższego czasu mam konto na Lubimy Czytać i tam, e, jeżeli książka mi się podobała, to zawsze zamieszczam opinię, że, że książka mi się podobała. No odkąd e, jestem autorką, e, no to generalnie e, opinie o książkach, które mi się podobały, bądź też książkach, które dostałam do współpracy, to umieszczam też na swoim Instagramie i na Facebooku. Też zdarza mi się na Goodreads wrzucać. No i wśród znajomych, mam dużo znajomych, którzy, którzy czytają, to też, też polecam im niektóre książki, które na przykład mi się podobały, a wiem, że na przykład koleżance czy o mamie, bratowej się spodobają, to też właśnie polecam. No to jest fajne, bo generalnie, generalnie chyba na tym bazujemy, tak?
A czy, no właśnie,
Na, na poleceniu innych osób, chociaż ja staram się nie sugerować recenzjami, tylko zawsze sama sprawdzić, czy dana książka mi się spodoba, czy nie.
no ale przed kupieniem książki, czy przed wypożyczeniem książki sięgasz po takie opinie, żeby chociaż się zorientować, o czym jest?
Czy, czytam opis książki?
Mhm.
Fakt jest taki, że czytam opinię, ale nigdy nie było tak, żeby, żebym przeczytała opinię, widziała, że są negatywne i nie spróbowała tej, książ- tej książki przeczytać. Ja generalnie mam tak, że jak zacznę czytać książkę i ona mnie nie wciągnie, to ja po prostu nie skończę. Wiem, że są osoby, które jak zaczną czytać książkę, to tak długo czytają, aż skończą. No ja nie. Ja po prostu, jak już za którymś razem nie podejdzie, to, to wolę odłożyć.
Ale wiesz co, do, do wszystkiego trzeba dorosnąć. Ja kiedyś właśnie tak robiłam, że nie pozwalałam sobie na odkładanie tych książek.
Mhm. Mhm.
Teraz już szkoda mi na to czasu, żeby się męczyć.
Aha. Mhm.
Szukam po prostu następnej, która mnie zainteresuje.
Mhm. Tak, tak, dokładnie.
Ale wiesz, dlaczego pytam o te opinie, czy, czy czytasz je przed wypożyczeniem? Bo ja mam takie wrażenie, że jak się sięga po książkę, o której już się coś tam wie, to wtedy nie popełniasz tych błędów, że no, wypożyczasz książkę, czy kupujesz książkę i ona później nie trafia w twój gust i takie rozczarowanie.
Mhm. Mhm. Mhm.
I no właśnie taka opinia na przykład pojawia się, że a, książka beznadziejna, w ogóle mi się nie podobała, a w ogóle to nie czytam takich książek.
Znaczy ja generalnie nie mam takiego y, czegoś, że y, nie sięgnę po jakąś książkę, bo to nie jest gatunek, który mi się podobał. Ja staram się czytać y, wszystkie, wszystkie gatunki, także czytam romanse, ja czytam thrillery, ja czytam kryminały, ja czytam fantasy, w ogóle uwielbiam fantastykę. Y, ale y, no chyba mi się, chyba mi się nie zdarzyło, y, może inaczej, zdarzyło mi się właśnie, tak jak już mówiłam, że nie skończyłam książki, ale to nie było na takiej zasadzie, że ja już się spodziewałam, że ja jej po prostu nie skończę. Były książki, które na przykład w internecie mają rewelacyjne opinie, a ja wzięłam tą książkę i po dwóch rozdziałach mówię, no nie, no nie mogę, no i to nie to.
Mhm. Mhm. To nie to.
Dużo łatwiej jest na przykład, że tak się wyrażę, skończyć mi książkę słuchając ją jako audiobooka, bo zazwyczaj słucham, jak robię coś innego i nawet jak ona nie jest mocno wciągająca, no to i tak ją skończę, bo, no bo zaczęłam, no to wysłucham do końca.
Mhm.
Natomiast książkę papierową szkoda mi po prostu y, czasu, tak.
Czasu. Mhm. Audiobooki. Głos męski czy damski?
Oj, to zależy. Generalnie też nie mam czegoś takiego, że jak mi lektor nie podejdzie, to, to nie wysłucham do końca. Y, jeszcze się tak nie zdarzyło. Nie wszyscy lektorzy mi się podobają, ale zawsze tą książkę do końca wysłucham.
Mhm.
I to też chyba zależy od, od książki. Fajnie jest, jak na przykład są książki z, z dwóch perspektyw napisane i czyta właśnie lektor męski i, i damski. No ja tak mam przy tej mojej drugiej serii mafijnej właśnie, że mam lektora męskiego i są w sumie dwie lektorki, także no to jest super efekt. Zresztą tu mam super lektora do tej drugiej części, ma, strasznie mi się podoba głos, w ogóle strasznie pasuje do bohatera, także bardzo jestem zadowolona z tych audiobooków.
Mhm. Tak, no to właśnie, to też moim zdaniem jednak głos lektora ma znaczenie i czasem potrafi pogrzebać świetną książkę, a czasem mam wrażenie, że nawet taką książkę, którą może sami byśmy nie odebrali aż tak emocjonalnie, to w, w ustach odpowiedniej osoby ona nabiera zupełnie nowego kształtu.
Mhm. Mhm. Tak, tutaj, tutaj właśnie tu muszę, jeżeli chodzi o tą moją serię gruzińską, mafijną, no to tutaj lektor w ogóle tak się fajnie wczuwał, że no super, to tak jak mówisz, że od razu miałam wrażenie, że ta książka jeszcze bardziej, jeszcze więcej zyskała, bo ja w ogóle po wydaniu, ja nie czytam już moich <laughs> książek po wydaniu, ja tylko słucham w audiobooku.
Mhm.
Już się śmiałam, że tyle razy na ten tekst patrzyłam, że już, że już nie.
Wystarczy. Mhm.
Wystarczy, a w audiobooku właśnie dla mnie to jest fajne, że mogę posłuchać, jak lektor zinterpretował to, co ja napisałam i czy na przykład dobrze potrafił to, to przekazać.
Mhm. A to też jest ciekawe doświadczenie, prawda?
Tak, tak, bardzo.
Bo to ktoś nanosi swoje emocje mhm. na to, co ty napisałaś, co stworzyłaś.
Tak, tak, tak.
No, to jest ciekawe. No dobrze, ale mówisz o opiniach, które piszesz, o opowieściach innych osób, to teraz powiedz o tym, czy w ogóle sięgasz po opinie, które powstają po przeczytaniu twoich powieści.
Czytam wszystkie, pozytywne, negatywne, głównie po to, żeby się dowiedzieć, Co zrobiłam nie tak? <laughs> Wiadomo, bo pisarz cały czas, to nie jest tak, że jak się napisze jedną, dwie, trzy, cztery, czy więcej tych książek, tak w moim przynajmniej przypadku, że ja już uważam, że pozjadałam wszystkie rozumy, że już w ogóle super i, i nic nie muszę robić. Nie, ja mam wrażenie, znaczy mam wrażenie, ja cały czas staram się, żeby każda kolejna książka była lepsza i pewnie masz to samo, pisząc. I w zasadzie te negatywne opinie czytam po to, żeby się dowiedzieć, co ja tam w zasadzie zrobiłam nie tak, że tej osobie ta książka nie podeszła. Czasem, czasem to jest tak, że czytam te opinie i się zastanawiam, czy no w zasadzie ta osoba czytała tę książkę, którą ja napisałam, bo tu się nic nie zgadza. Też była opinia, która yy, opinia właśnie, no romans mafii, jest napisane romans mafijny.
Mhm.
Ja sięgając po romans mafijny, to wiem, że ta książka, no będą tam brutalne sceny, a dostałam właśnie negatywną opinię, bo pani sięgnęła po książkę i ona była brutalna. No to miałam takie, no, no ale to czego ta pani się, to czego ta pani się spodziewała, sięgając właśnie po, po książkę, po romans mafijny, który już w pierwszym zdaniu było, że bohater był wychowany w brutalnym świecie.
To chyba nie wie, co to za gatunek.
No, no. Ale też mi się...
No właśnie, to jest chyba to, takie nieprzygotowanie tego czytelnika, z jaką książką będzie miał do czynienia.
Tak, tak, tak,
Przerażające. Ale no to właśnie, to jest właśnie to, to są te opinie, że książka mi się nie podobała, a w ogóle to takich książek, albo a w ogóle to takiego gatunku nie, nie czytam.
tak.
No, e, zadziwiające.
Dużo blogerek teraz właśnie, tak jak młodzież, dużo młodzieżówek teraz wychodzi. I właśnie dużo opinii jest pod tymi młodzieżówkami, że nie podobała mi się, bo nie czytam młodzieżówek, no, no ale to wydaje mi się, że no,
Mhm. To po co sięgasz?
no nie ma, no, no, no dokładnie, ja rozumiem, że ktoś chciał się przekonać, czy będzie mu to pasowało, okej, no ale wydaje mi się, że to nie może być kluczowe dla, dla wyrażenia opinii o, o danej książce, bo jeżeli ta osoba nie jest targetem, no to ta książka jej się po prostu nie będzie podobała i tyle, no.
Mhm. Mhm. Wiesz co, tak jak rozmawiam z autorami, to tak naprawdę to jest to, co też przed chwilą powiedziałaś, że czytasz opinię po to, żeby sprawdzić, co zrobiłam źle, żeby się dowiedzieć, jak się poprawić.
Mhm.
Naprawdę nie przypominam sobie osoby, która by powiedziała, czytam opinię po to, żeby mieć, upewnić się, że wszystko, co napisałam, jest fantastyczne, nic nie muszę zmieniać w swoim warsztacie, jest już idealnie. Zobacz, o czym to świadczy, że, że my ciągle dążymy do tej doskonałości, że szukamy tych różnych sposobów, e, słuchamy tego, co mówią do nas czytelnicy i bierzemy pod uwagę ich słowa.
Musi... Tak. Mhm. Tak, tak. Nawet jeżeli czytelnikowi się wydaje, że nie, to y, przynajmniej do mnie y, te negatywne opinie właśnie y, Ja w ogóle mam tak, że ja jak się mnie tam trochę przygniecie do ziemi, to mam więcej takiego powera.
To jest...
Ja mam bardzo fajną beta liderkę, która od początku właśnie ze mną współpracuje, czyta moje teksty i to jest taka osoba, która jak ja coś zapiszę źle, to ona mi to powie bardzo dosadnie wprost. Ja właśnie takich opinii potrzebuję, bo ja wiem, że jakby mnie zaczęto głaskać, to nic by dobrego z tego nie wyszło. No. Ja, miło jest przeczytać pozytywne opinie, wiadomo, bo każdy się cieszy, jeżeli coś, co stworzył, tym, tej drugiej osobie sprawia przyjemność, ale przynajmniej dla mnie motywujące jest właśnie to, że mam te błędy pokazane i wiem, nad czym jeszcze na przykład muszę popracować.
Mhm. Mhm. A powiedz, czy zdarzyło Ci się znaleźć taką opinię, która mm, utkwiła Ci po dziś dzień w świadomości, wracasz do niej, no właśnie, może się uśmiechasz, a może gorzko płaczesz?
Tak. Nie, teraz się uśmiecham, ale pamiętam, że ja generalnie, jeżeli chodzi o te moje powieści mafijne, bardzo dużo czasu spędziłam na researchu, żeby, żeby te książki miały jakąś taką podstawę. No stwierdziłam, że jak już piszę o mafii, to niech to ma ręce i nogi. I pamiętam, że była taka, nawet nie do końca to była opinia, to chyba był komentarz pod jakąś opinią, że tam w ogóle, w ogóle nie było mafii, nie było researchu i tak dalej. I tak jak ja się nigdy nie wypowiadam w komentarzach, po prostu w tamtym momencie napisałam tylko tej pani, <laughs> że zapraszam ją na rozmowę na priv. No i teraz jesteśmy dobrymi koleżankami, bo ona wyjaśniła, co jej nie pasowało, ja wyjaśniłam, że w sumie chyba nie do końca się zrozumiałyśmy i, i w ogóle, bo pomagała mi przy pisaniu też tej, tej drugiej serii mafijnej.
Mhm. Jakaś znawczyni
Także w sumie tak, ona bardzo dużo takich mafijnych książek czyta, tak?
tematu. Aha.
I w sumie no, z, z czegoś, z negatywnej opinii w sumie wyszło coś dobrego. Tak można powiedzieć.
No i właśnie, tak powinno być. Słuchaj, żeby te, te, te takie wskazówki brać do siebie, tak, i przekuwać je w te nasze małe sukcesy.
Mhm. Mhm.
To super, że, że Ci się udało. A powiedz w takim razie, dlaczego zdecydowałaś się dołączyć do akcji Pożycz, Przeczytaj, Poleć?
No, myślę, że dlatego, żeby przede wszystkim propagować to czytelnictwo, propagować legalne czytelnictwo, tak? Bo ciągle się słyszy o y, umieszczaniu nielegalnych plików w internecie y, i tu ja wiem, że wiele osób sobie nie zdaje z tego sprawy, ale to jest zupełnie coś innego niż wypożyczanie książek z biblioteki, ponieważ za wypożyczenie z biblioteki autorzy dostają, to już nawet nie chodzi o dostawanie pieniędzy, ale no Umieszczanie tych darmowych, znaczy darmowych plików, umieszczanie plików na stronach typu Doci czy FreeDisk, czy już ja tam już nawet nie wiem, jakieś chomiki, no to jest generalnie kradzież, tak? Tym bardziej, że mamy dostęp do bibliotek, są, jest Legimi, jest Storytel, gdzie naprawdę za niewielkie pieniądze można mieć dostęp do w zasadzie każdej pozycji, która nam się podoba.
Dokładnie.
A no w ten sposób też bardzo często jest tak, że jak te nielegalne pliki są umieszczone w internecie, wydawcy na tym tracą i potem już nie chcą wydawać. To jest szczególnie bolesne dla debiutantów, bo jeżeli taki debiut znajdzie się na takich nielegalnych stronach, będzie mało osób, które kupi tę książkę, no to dla wydawcy no to jest sygnał, że książka się nie podoba, on się nie będzie sugerował tym, że tam jest, nie wiem, trzy tysiące czy ileś tysięcy pobrań na, na freedisku, tak.
Mhm. Nie sprzedała. Mhm. No to w takim razie, y, kochani widzowie, jakie macie pomysły na to, żeby promować to legalne czytanie? Jesteśmy w zasadzie w przeddzień, e, obchodzenia święta Dnia Praw Autorskich, e, i czy macie jakieś pomysły, jak trafić do tych odbiorców, którzy, e, wciąż jeszcze wrzucają, e, pirackie, e, kopie do sieci i w zasadzie nie mają z tym żadnego problemu? E, Paulino, jaki ty masz pomysł na to? Co można, co można zrobić?
Przede wszystkim prawo by musiało być zmienione, bo takie osoby, no takie osoby, one raz, że no nie, nie są karane, tak, no nikt nie, nikt nie ściga, jeszcze się chyba nie zdarzyło, przynajmniej ja nie słyszałam o tym, żeby taka osoba była jakoś spektakularnie ukarana, tak?
Mhm. Mhm.
No usuwane są te pliki, ale to jest w zasadzie walka z wiatrakami, bo, bo się zgłosi jedno czy dwa konta, a pięć innych za chwilę się pojawi i, i tak umieszczają.
Wszystko. Mhm. To jest ta bezradność nasza, prawda?
Ja się zawsze śmieję.
To jest takie, em, strasznie przytłaczające, że tak naprawdę jesteśmy bezradni w tym, co się dzieje.
Tak. Tak, ja się zawsze śmieję, że no ja życzę takim osobom, żeby po prostu raz poszły na przykład przez miesiąc do pracy i nie dostały za to wynagrodzenia. No bo, no bo to jest nasza praca.
Mhm.
Tak? Znaczy ja rozumiem, że ja pracuję w szkole i ja mam ten, to stałe źródło dochodu, ale jest wielu pisarzy, dla których to jest, to jest po prostu zwykła, jedyna praca, tak?
Jedyne. Mhm. Dokładnie tak.
No i to nie jest, to jest, pewnie wiele osób sobie nie zdaje sprawy, ale to jest, no, jakby nie było, ciężka praca. O ile dla mnie, zawsze mówię, wymyślenie i napisanie tej książki to jest chyba najprostsze, bo potem jak dochodzi redakcja, korekta, te godziny spędzone nad tym, żeby ten tekst dopracować tak, żeby on, bo mnie nigdy mój tekst nie satysfakcjonuje w stu procentach, żeby on był taki, że ja wiem, że jak go puszczę w świat i nie będę się wstydzić, tak?
Mhm.
No to są, to nie jest, nie są dwie godziny, bo to jest kilkanaście, kilkadziesiąt nawet godzin.
takich dodatkowych. No tego nikt, nikt nie widzi, nikt nie liczy.
Mhm, dokładnie. Więc kochani widzowie, ja myślę, że edukacja jest tutaj bardzo ważna i powinniśmy na różne sposoby, w różnych miejscach, w różnych chwilach naszego życia mówić o tym otwarcie, edukować od takich e, małych dzieci, od naszych dzieci własnych, e, ich przyjaciół, znajomych, e, poprzez nasze otoczenie, nasze najbliższe otoczenie znajomych, przyjaciół, rozmawiać o tym, ile my, e, ile autorzy na tym tracą. E, Paulinko, w takim razie mówisz, że mm, rozmawiałyśmy tak zakulisowo, że w tym roku kolejna premiera, ale zanim o nowościach, to powiedz, co udało Ci się ostatnio wydać.
Tak.
Pokaż nam okładkę swojej najnowszej powieści i powiedz nam, no właśnie, pokaż tytuł, jaki to?
To jest trzeci tom, oj, trzeci tom serii gruzińskiej, mafijnej pod tytułem Worowka.
Mhm.
Trzecia część kończąca trylogię właśnie, serię gruzińską, mafijną o w sumie mafijnym egzekutorze i w sumie to były dwie bohaterki, bo w pierwszym tomie właśnie ten główny bohater Igor i Sofia to byli główni bohaterowie, a drugi i trzeci tom to już jest o, właśnie o Igorze i Czeczence Aiszy, która trafiła właśnie w zasadzie w sumie przez przypadek do niego. Tu jest dużo nawiązań, już nie, nawet nie do samej mafii, ale kulturowych. Jeżeli chodzi o kulturę Czeczenii, jest mowa w tym trzecim tomie o wahab, tak, wahabitach czeczeńskich. Nawiązanie, lubię w ogóle nawiązywać w swoich powieściach do autentycznych wydarzeń i tu na przykład są nawiązania do ataków terrorystycznych na Nordost czy na, czy na Biesłan. Jak się kończy, no są dwa epilogi, także to też jest takie niestandardowe zakończenie, bo w zasadzie czytelnik może sobie wybrać, jak tą książkę, jak tą trylogię chce, chce zakończyć.
A dlaczego Gruzja? Czy to w Polsce nie ma mafii?
<laughs> No w Polsce nie ma mafii, są gangi. <laughs> Nie, nie wiem, nie wiem dlaczego.
<laughs> Ale powiedz, skąd taki pomysł? Dlaczego?
Czy w sumie wszystko zaczęło się od tej mojej pierwszej serii mafijnej o mafii rosyjskiej, bo tam ten bohater, który jest tutaj głównym bohaterem w tej serii gruzińskiej, on tam się pojawił w trzecim tomie. I w sumie ja już od razu miałam na niego pomysł. Miał być jeden tom, powstały trzy. A że on był Gruzinem, bo mafia gruzińska jest generalnie powiązana z mafią rosyjską, jest w zasadzie tak częścią mafii rosyjskiej, aczkolwiek troszkę się różnią, jeżeli chodzi o zasady i tak pomyślałam, że można by w sumie do tego nawiązać. A Gruzja, dużo czytałam o Gruzji, no ja niestety w Gruzji nie byłam i planuję jechać, obecnie co prawda się nie wybieram ze względu na sytuację polityczną, <laughs> jaka jest na wschodzie.
Mhm.
No, generalnie jeżeli bym jechała, to pewnie bym jechała całą rodziną, a jakoś mi się nie uśmiecha. Wiem, że Gruzja jest osobnym państwem, ale, ale jednak no, mam obawy co do, co, co do bezpieczeństwa, żeby tam, tam wyruszyć, ale na pewno kiedyś pojadę, bo to, co się naoglądałam, naczytałam, naprawdę bardzo, bardzo mnie ten, ta kultura ten, tego kraju, w ogóle to, żeby zobaczyć to wszystko, no bardzo mnie to pociąga.
Mhm. E, pierwsza seria to, e, mafia rosyjska, druga gruzińska, o której łatwiej, e, jeżeli tak można w ogóle porównać, ci się pisało.
Tak. Tak. Znaczy, powiem tak, dużo łatwiej było znaleźć informacje na temat mafii rosyjskiej, bo jest bardzo dużo źródeł po polsku.
Mhm. Mhm.
Natomiast o mafii gruzińskiej to już nie było tak łatwo, bo jedyne wzmianki to chyba znalazłam w jednej książce odnośnie właśnie mafii gruzińskiej, a potem były już tylko artykuły w internecie po angielsku. Także no dobrze, że ten angielski z nami, sobie, sobie bez problemu mogłam, poradziłam, ale no tak jak do mafii rosyjskiej było tych książek kilka, mogłam się zapoznać z nimi, mogłam sobie porównać tam pewne rzeczy, tak tutaj też trochę musiałam działać na czuja.
Poradziłaś.
Mimo iż przeczytałam kilka tych źródeł, tak, w języku angielskim, no to jednak, to jednak czułam, że zawsze, znaczy mam, miałam te obawy, że zawsze czegoś, na przykład coś nie było wymienione, coś nie było dobrze sprawdzone, i, no ale mam nadzieję, że czytelnicy są zadowoleni.
I uwierzą w swoją historię.
Tak, tak.
<laughs> No to teraz przekonaj ich do tego, żeby po przeczytaniu twoich powieści zechcieli zamieścić opinię w sieci.
Kochani moi czytelnicy, jeżeli po-, podobały Wam się moje obie serie mafijne, zarówno seria rosyjska, jak i seria gruzińska, to zachęcam Was bardzo serdecznie do zamieszczania opinii, recenzji w internecie, żeby podzielić się tym z innymi czytelnikami, żeby ich zachęcić do sięgnięcia po, po moje książki, tak żeby ta historia trafiła do jak największej ilości osób i mam nadzieję również porwała ich, tak jak porwała Was.
A powiedz jeszcze, e, jakimi, nie wiem, przynajmniej dwoma argumentami zachęciłabyś w ogóle czytelników do tego, żeby, mm, przełamywali te swoje opory i zamieszczali opinie w sieci? Dlaczego to jest dla nas, autorów, ważne?
Po pierwsze jest to ważne dlatego, że tak jak już wspominałyśmy wcześniej, dla nas to jest taki feedback, tak, jak ta książka została odebrana, a dwa, również propaguje to czytanie, pokazuje innym, że czytanie może być fajne, że ta historia może być fajna, że warto po nią sięgnąć, że warto się czegoś innego dowiedzieć.
Mhm.
Tutaj na przykład, jeżeli chodzi o moje książki, to bardzo często spotykam się nawet na spotkaniach autorskich z opiniami, że, no, że w pani książkach to jest tak, że jedna osoba mi napisała kiedyś wiadomość prywatną, że przez tą serię rosyjską to ja się zaczęłam uczyć rosyjskiego. Ostatnio na spotkaniu autorskim właśnie jedna z czytelniczek mi mówiła, że no ona zaczęła oglądać filmy o Gruzji, zdjęcia z Gruzji, ona tam chce pojechać, bo tak jej się podobało w ogóle, tak jak ja to opisałam. I ona musiała to sprawdzić, czy ja faktycznie to, co napisałam, czy faktycznie tak jest.
Super, no to wielki sukces, wielki sukces, moja droga.
Tak, no to mnie, to mnie naprawdę bardzo cieszy, że, że te książki w ogóle skłaniają do takich przemyśleń, do, do refleksji, że to nie jest tak, że czytelnik to przeczyta i, i zapomni.
Mhm.
Tak.
No właśnie, w tych swoich opiniach też przecież czytelnicy mogą to ująć, prawda, że książka fantastyczna, ponieważ zainspirowała mnie do tego, żebym na wczasy nie jechała, nie wiem, do Włoch, tylko właśnie do Gruzji.
Tak, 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 tak.
Kochani, no właśnie, weekend majowy niebawem, ja już nie mogę się go doczekać, więc jeżeli, no właśnie,
Ja też. Pierwszy dzień w pracy, już czekamy na weekend majowy.
no cóż, <laughs> takie życie. Więc jeżeli e, książka zainspiruje właśnie Was do tego, żebyście coś zrobili w czasie tego weekendu, to nie omieszkajcie dać znać o tym e, autorowi. Zapewniam Was, że bardzo się ucieszy.
Na pewno.
Paulinko, bardzo Ci dziękuję za dzisiejszą rozmowę. Miło było Ciebie poznać.
Ja również dziękuję.
My spotykamy się już za tydzień z kolejnym gościem w kolejnej rozmowie w ramach akcji Pożycz, Przeczytaj, Poleć. Dobranoc.
Dobranoc, cześć.